Wiecie, co mnie fascynuje? Ilość osób, która ciśnie bekę z Warszawy, której satysfakcję sprawia pośmianie się z Warszawki. Jakiś czas temu pod Pałacem Kultury był zorganizowany konkurs na udawanie dźwięków ptaków. Wiecie, ja to oglądam i mam banan na twarzy, bo no jest to zabawne. Jest to bardzo kreatywne. Ktoś wpadł na taki pomysł i poprawił humor wielu ludziom. Ale wchodzę w komentarze i co widzę? U, widać, że Warszawka. Warszawa i wszystko wiadomo. Ludzie, czy wy jakby wy nie widzicie tego, że to jest humorystyczne? Że to jest dla żartu? Że to nie jest prawdziwy konkurs o randze ogólnokrajowej? Mnóstwo jest takich sytuacji, gdzie ktoś wrzuci coś dziwnego do internetu, jakieś nagranie z chodnika. Gdzie to? Gdzie to? W Warszawie. O, no to wszystko wiadomo. <laughs> Ale wiecie, że to jest największe miasto w Polsce. I co za tym idzie, jest duża szansa, że jak coś nietypowego się wydarzy, no to będzie to akurat tutaj. No bo proporcjonalnie jest duża szansa po prostu. Proporcjonalnie do tego, ile żyje tutaj ludzi. I to miasto też łączy wiele osób, które lubią od czasu do czasu przeżyć coś nietypowego i pójść sobie na konkurs udawania dźwięków ptaków. Jest to miasto, w którym ludzie ciągle wymyślają nowe rzeczy. To jest fakt, bo tutaj po prostu jest duża konkurencja. Knajpy muszą ze sobą konkurować, różne miejsca muszą wymyślać coraz to nowsze rzeczy, żeby przyciągać klientów. Lubię to, ile to miasto daje możliwości spędzania wolnego czasu. To jest piękne w dużych miastach, że one na przykład dbają o to, żeby mieszkańcom dostarczać różne aktywności w zależności od sezonu. Tutaj wszystko razem ze zmianą sezonu się zmienia. I ja to uwielbiam w Warszawie i mnóstwo innych osób, które tutaj mieszkają również. Mnóstwo ludzi przyjeżdża tutaj też po to, żeby wreszcie znaleźć swoich ludzi. Żeby wreszcie się wpasować, żeby wreszcie znaleźć swoją grupę i znajdują. I ja uważam, że to jest piękne. Ja jestem jedną z tych osób, która lubi to. Która lubi to, że zobaczy na chodniku grupę nietypowo ubranych osób, która lubi różnorodność, nie do przesady, ale no kurczę, przebywanie w mniej hermetycznym środowisku otwiera twoją głowę, dosłownie. Otwiera twoją głowę na inne perspektywy. Poznajesz innych ludzi, dowiadujesz się, że świat nie jest taki, jak byłeś o tym przekonany przez większość twojego życia. Czy Warszawa zmienia ludzi? Tak, ale ja czuję, że mnie Warszawa zmieniła na lepsze. Nic w moim życiu tak nie otworzyło mi głowy, jak przeprowadzka do dużego miasta, którym akurat w moim przypadku jest Warszawa. I może osoby, które nigdy nie wyjadą ze swojego miasta rodzinnego, tego nigdy nie zrozumieją. I może powiedzą, że mam wyprany mózg. Ktoś mi już tak kiedyś napisał. Dawno temu w kwietniu ktoś napisał, no, że on jest z Warszawy, więc wszystko wiadomo.
Uważam, że jedną z najlepszych rzeczy, jaką młody człowiek może zrobić w swoim życiu, jest wyprowadzka z rodzinnego domu, a zwłaszcza jeżeli będzie to przeprowadzka do dużego miasta. Tak dużo rzeczy cię zaskoczy, tak dużo rzeczy cię zaboli, ale później będziesz wiedział, że to była nauczka, którą musiałeś mieć, żeby zacząć rozumieć, jak działa świat na większą skalę niż twoje rodzinne miasto. Wiecie, czego jeszcze chyba dużo ludzi się boi, jeżeli chodzi o Warszawę? Cen. Jest tutaj dużo drogich sklepów. Ale wiecie, że Biedronka jest w każdym mieście i ceny są takie same. Fakt. Ceny nieruchomości, macie rację, ceny nieruchomości są chore. Zapłacicie za wynajem więcej, okej, a za kupno to już nie mówię. Ale macie tyle możliwości spędzania wolnego czasu, tyle możliwości wyjścia z domu, o której chcecie i pójścia do różnych miejsc, spotkania się z ludźmi. Jest tutaj drogo, ale nie jeżeli chodzi o takie zwykłe życie. A nawet jeśli jest drożej, to zarabiasz też lepiej. Czuję, że to wszystko opiera się tylko na jednej zasadzie. Na zasadzie tego, kto hejtuje i kto potrzebuje się dowartościowywać. Wielu jest ludzi, którzy będą uprzedzeni do tego miasta i nigdy tutaj nie przyjadą i nawet nie zobaczą, jak się tutaj żyje, ale będą uprzedzeni, będą hejtować, będą cisnąć bekę. Wiele jest takich, którzy byli tutaj, którzy spróbowali i którzy są niezadowoleni. I to się szanuje. Spróbowałeś, nie podobało ci się i to jest jak najbardziej okej. I też nikt nie będzie płakał, że stąd wyjechałeś, a ty nie będziesz płakał, że tutaj jesteś, w takim miejscu, którego tak bardzo nie lubisz. No i tak sobie chciałem pogadać, właśnie parę słów opowiedzieć. Dzięki za oglądanie. Idę do jakiejś wegańskiej knajpy na kolację. <laughs> Ale jutro nie idę na Coffee Rave'a jak coś, ani na Matcha Rave'a. Nie idę też na żadną demonstrację. Ech, życzę wam udanego tygodnia.